Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Analna Ania, jest dzisiaj ze mną moja przyjaciółka.
Ola, Ola!
Tak, i dzisiaj zaprezentujemy Wam nasz własny serwer SkyBlock. Olu?
No posuń się, bo nie mogę wyjść.
Logując się pierwszym razem na serwerze jesteście przywitani tutaj. Musicie zarejestrować hasło. Bo jest to serwer non-premium, więc trzeba zrobić takie zabezpieczenia, żeby nikt się nie podszywał. I jak tutaj widzicie, spawn jest podzielony na takie sekcje. Najważniejszą no to będzie pewnie dokument przejście. Popatrzcie sobie na te komendy, już wyjaśniam. List to jest lista graczy online. To tworzy wyspę is create. Będąc na wyspie możecie wpisać is delete i usuwa wyspę. Is info to są informacje o wyspie, a is home teleportuje na wyspę. Jeżeli się is home zepsuje, to możecie wpisać is fix home. Tak, Olu. Można też strzelać. To są jeszcze przydatne komendy. Set home możecie ustawić na wyspie, żeby...
O właśnie ktoś przyszedł do serwera. Przywitajmy go.
Kto to? O, to Simek, nasz kolega z serii Minecraft.
Przy błędach.
Cześć. Przywitaj się z YouTube. Tak. To może zaczniemy od stworzenia wyspy. Możemy równie dobrze kliknąć w tę tabliczkę. O, i wyspa jest stworzona. Jest tutaj mroczna noc. Dodam Anię do wyspy. Jest
Ole.
Dodam również Olę do wyspy, ponieważ nie może nic tu budować, jest ona administratorką, więc się przeteleportowała, a normalny gracz musi wpisać taką komendę. A, Olu?
Aniu?
Przeteleportuj się na własną wyspę i ją usuń, bo nie musisz nie mieć wyspy, żeby dojść do mojej. Zmienię sobie tego. No i...
Udało mi się.
No. I? O. Właśnie. Ola zabrała wszystkie itemy z skrzynki. Olu. Połóż itemy do skrzynki. Chciałabym pokazać, co tam jest.
Ups.
Co, Olu?
Usunęło się wszystko, jak usunęła wyspę.
O Jezu, ja pierdolę. Jesteśmy z powrotem na naszej wyspie. Jeżeli tworzymy wyspę, to dostajemy takie itemki. Więc może na początku zaczniemy robić generator. Tą część materiału dogrywam potem, ponieważ zepsuł nam się materiał, więc robimy taki generator kobla i musimy kopać go, bo potem się sprzedaje. O, Ola jest już u nas. I tak kopiemy. Dużo ludzi umie lepsze generatory robić, ponieważ są doświadczeni bardziej niż my. Nie jesteśmy doświadczone. Prawda, Olu?
My mamy inne
Doświadczenia.
doświadczenia.
W tym temacie jesteś dziewicą, prawda?
No, tylko w tym już.
No, ale tutaj kopię. Jak nakopiemy na tyle rzeczy, to możemy zrobić sobie nowy kilo. No tu już mamy diamenty, ponieważ, no jak mówiłam, to jest koniec nagrania. No ale tak to bywa, że się nagrania psują troszkę. No i tak wygląda generator. Jest na spawnie przedstawiony również. Jest on gdzieś. O, niech poszukam. O, jest tutaj. Jest tutaj przedstawiony, jak zrobić generator. Shadery mi trochę psują, ale wejdę stąd. Tutaj są dwie kratki bloku. Tutaj nie ma bloku. A tu znowu dwie kratki bloku.
Tutaj wylewamy lawę, tutaj wodę i tak to się dzieje. Lecimy z kurwami. No, tutaj już uzbierałyśmy na tyle kobla, więc możemy wrócić na spawn. I teraz idziemy tutaj. Jesteśmy w sklepie i możemy sprzedać cobblestone'a. Klikamy, sprzedajemy. Dostałyśmy pieniążki, nie wiem jak tam Ola. I tutaj sprawdzamy, ile mamy pieniędzy. Ja tu już wcześniej grałam, więc mam trochę więcej. Olu, gdzie jesteś? Olu? O, Ola już idzie.
Jestem.
Idziemy tutaj. Mamy dwie areny póki co. Wejście na arenę kosztuje 100 dolarów. Olu, na którą weszłaś? Może.
Moment.
O, Ola jeszcze nie weszła. Na którą wchodzimy? Obie pokażemy, ale na którą najpierw?
Ej, czekaj, bo nie mogę kliknąć. O, dobra.
Na Ice czy Nether?
No ice.
Okej. Wybieramy tutaj swoją klasę. Jest tu Knight, Tank, Archer, Chemist i Oddjob. Oddjob tutaj podpala i w ogóle. I weźmiemy może Knighta. Klikamy, żeby zaakceptować, że jesteśmy gotowe. No i zaczyna się zabawa. Mobki się zaczynają spawnować. Nie wiem dlaczego to tu jest. No ale... Zabijamy mobki, za każdą falę dostajemy 10 dolarów, a za określone fale dostajemy ekstra pensję. Dobrze. Musimy się szybko uwijać z tym wszystkim, ponieważ mobki się zaczynają spawnować, nieważne. Oj, to jest fala specjalna, musimy się uleczyć.
O Jezu. Trochę słabo to wyszło. Ojejkuś, jejkuś.
No ciężko jest, nie powiem.
Ojej. Te małe zombie teraz się spawnują. Jest to bardzo niekorzystna sytuacja, ponieważ jest je trudno trafić w ogóle, nacelować na nie. Ale coś mi się zdaje... O, jest fala rój, czyli że dużo się spawnuje. Są to akurat slajmy. No, przeżyłyśmy. I zostało 3 serduszka. Tobie ile?
Wszystkie.
O lol. To chyba będziemy oglądać, jak Olcia gra, ponieważ mi zostało 1,5. Ojej, no i umarłyśmy. Ja umarłam w sumie. Teraz możemy popatrzeć, jak gra Ola. Obserwujemy. No i Ola chyba zaczyna umierać powoli. Potwory oblazły ją zewsząd. No. Olu, elektryczny creeper idzie do ciebie, uważaj.
Dzięki za cynk.
<laughs> Spoko! Ola tutaj jest tankiem, więc dużo przeżywa. Ja byłam tylko rycerzem. No. O, Ola też umarła. Musimy teraz wpisać MAI. Jesteśmy tutaj z powrotem. Pójdziemy sobie na... O, deszcz zaczął padać.
O, deszcz.
Pójdziemy sobie na tą arenę. Colu. Chodźmy na Nether.
Zjadłam prawie naszą jedyną marchewkę.
Ustawię tylko dobrą pogodę i dajmy czas jakiś fajniejszy, żeby nie było monotematycznie. Oj. I możemy też iść tutaj i dołączyć. Wybieramy klasę. Wybiorę może łucznika tym razem. Jesteśmy gotowe. Olu? Olu, jesteś gotowa czy nie? Jest to taka platformowa dosyć plansza.
I musimy zabić. Można wpychać do lawy, jest to bardzo korzystne.
Bardzo taktyczna sytuacja.
Tak, taka taktyka jest bardzo łatwa do ogarnięcia.
O nie, o nie, o nie.
Mamy pieska.
Opóźnionego lekko.
Opóźnionego w rozwoju, bo zbyt dużo nie robi, ale zawsze to swój kompan. O, tutaj obce pieski też nas próbują zabić. Pomożemy Oli. No i
Ona właśnie umarła.
Ola umarła, jest teraz tam. O, ja też chyba tutaj szybko umrę. Jest to bardzo niekorzystne. Musimy się wyleczyć szybko. Oj, no i już chyba umieramy. Ojej, no i koniec tego dobrego. Wychodzimy z areny. Może na sam koniec przedstawię Wam nasz dom aukcyjny, który jest umiejscowiony tutaj.
O, a to jest właśnie Szymek.
O, tu jest Simek.
Przybłęda.
Tu jest Simek nas przybłęda. No i idziemy tutaj. I to jest właśnie dom aukcyjny. Klikamy w tą skrzynkę i mamy tutaj listę rzeczy, które gracze sprzedają. No i tutaj możemy sobie wyszukać. O, Ola chyba właśnie kupiła. Tutaj jest skrzynka pocztowa. Odbieramy tutaj pieniążki.
Kupiłam właśnie 32 ziemi.
Brawo. Brawo. I teraz jak wystawić coś? Może wezmę tutaj market. Musimy mieć w ręce ten przedmiot i piszemy market create, cenę i ilość. Została pobrana opłata i tutaj to jest. Ola też wystawiła swoje. Kupujemy. Kupujemy i odbieramy to w skrzynce pocztowej. Jest to bardzo korzystna sytuacja, ponieważ ceny, jakie są oferowane w sklepach tutaj, nie muszą być przystępne dla każdego.
Możemy kupić takie różne rzeczy. Od strzał po Nether Stara przez wszystkie nasionka. I jedzenie można kupić. Możemy sobie tutaj kupić wiaderka lawy, tego.
Prawie jak w WoWie, tylko lepiej, bo Minecraft.
Tak, prawie jak w WoWie, tylko lepiej, bo Minecraft. No i tutaj można też kupić kobla dużo. Diamenty. Wszystko. I mamy to w ekwipunku. Możemy kupić Nether Star. Ja tutaj mogę kupować cokolwiek, bo mam admina i po prostu saldo konta idzie w dół coraz bardziej. No ale tak wygląda nasz serwer. Olu, gdzie jesteś? Olu? Chodź tu. No, także w tym miejscu się chyba już pożegnamy z Olą. Zapraszamy na nasz serwer.
Mogę po Aniu?
IP to jest anagaming.ench.pl. Jest to serwer Skyblock, jak było widać. I siema, do zobaczenia na serwerze. Hej!